Siema, to ja Szymon. Dzisiaj wam pokażę moją yy, grę FIFA. Dzisiaj kupiłem na P S cztery. Zaraz wam pokażę, tylko zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Poczekajcie chwilę. Dobra, jestem. Tu mam taką grę na P S cztery. FIFA dwadzieścia dwa. Tak wygląda z tyłu. Jeszcze wam z przodu pokażę. To tak wygląda płyta. Dobra, dzięki za oglądanie. Na razie.